Nasz gość dnia.
Wiktoria Małż, witam Państwa serdecznie, a naszym dzisiejszym gościem dnia jest pan Bartłomiej Królik, główny specjalista do spraw rolnictwa w Państwowej Inspekcji Pracy w Białymstoku. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Sezon letni to nie tylko czas wypoczynku i relaksu, ale także również okres intensywnych prac polowych. Do jakich niebezpiecznych zdarzeń dochodzi najczęściej podczas prac polowych?
W czasie prac tych letnich, czyli żniw, najczęst-, najczęstszymi takimi zdarzeniami, do, które prowadzą za sobą skutki zdrowotne, to jest to niewłaściwa obsługa maszyn i transport osób postronnych w niebe-, miejscach niebezpiecznych, dyszle, przyczepy, błotniki ciągników czy schodki w tych ciągnikach i ludzie spadają, robią sobie krzywdę.
Mówimy o tych pracach polowych, ale również na gospodarstwie dochodzi do wielu wypadków.
No to na gospodarstwie dochodzi cały rok do zdarzeń, zwłaszcza tutaj u nas na Podlasiu. Podlasie mlekiem stoi, to przy tej obsłudze zwierząt to w tej chwili mniej więcej jest połowa wypadków związana z obsługą zwierząt, bo to oprócz tej bezpośredniej obsługi zwierząt to jeszcze jest chodzenie po terenie gospodarstwa, zadawanie paszy, sprzątanie odchodów. To jest, jest dość ciężki proces pracy przy tych zwierzętach, bo to są zwierzęta duże, wymagają dużych maszyn i tych wypadków no niestety jest sporo.
Mhm. I nieodpowiednie obuwie to również taka zmora, pomimo tych różnych ostrzeżeń. Nadal rolnicy pracują na przykład w klapkach.
Pani redaktor, pani redaktor, ja już od lat o tym mówię, ale niestety podlaskiego rolnika jest trudno przygotować, yy, przekonać o tym, chociaż coraz więcej młodych rolników używa odpowiedniego obuwia ochronnego, bo to musi być nie obuwie zwykłe robocze, tylko obuwie ochronne. Dla rolnika takim obuwiem ochronnym to jest obuwie, które jest wiązane powyżej kostki, ma nieprzebijalną podeszwę, bo to się czasami może zdarzyć, że na coś nastąpimy i ten uraz stopy może nastąpić. I sztywny zapiętek i ochrona palców przed zmiażdżeniem. Bo czy to przy, przy obsłudze maszyn, czy przy obsłudze zwierząt takich jak krowy czy byki, to te palce są zagrożone. Dzisiaj to nie jest problem kupić odpowiednie buty robocze, właściwie te ochronne. No one kosztują w tej chwili jakieś dwieście pięćdziesiąt trzysta złotych, takie przyzwoite, bo ja często słyszę, a panie kupiłem, one się do niczego nie nadają. No ale jak się idzie, za przeproszeniem, na rynek i kupuje się buty za siedemdziesiąt złotych, jakąś chińszczyznę czy taką tandetnę, te, tandetnę, no to trudno wymagać, żeby te buty spełniały te komfortowe, warunki komfortowej pracy.
Mhm.
Trzeba trochę na to więcej wydać, żeby zadbać o siebie i swoje stopy. A tych zdarzeń w zeszłym roku to jakieś koło trzydziestu zdarzeń związanych z urazami stopy było.
To dosyć dużo. Mogłoby tych wypadków tak naprawdę nie być. Można by było ich uniknąć.
Powiem pani tak. W zeszłym roku do KRUS-u zgłoszono na terenie naszego województwa ponad dziewięćset wypadków. Wypłacono około siedmiuset odszkodowań. Z tego, lekko licząc, dziewięćdziesiąt procent tych wypadków mogłoby nie być. Bo to są takie bardzo prozaiczne historie typu niewłaściwe obuwie, niewłaściwe ubranie, nieprzestrzeganie podstawowych zasad typu nie wkładaj palców w pracujące mechanizmy. Bo ja nie powiem, że wypadków przy pracy w rolnictwie nie będzie. Bo jeżeli człowiek uczestniczy przy tym procesie pracy, przy obsłudze zwierząt czy maszyn, do tych wypadków zawsze może dojść z przyczyn zawinionych przez człowieka, czy też przez maszynę, bo awaria może jakaś być, czy ten. Ale niestety w tej chwili większość wypadków jest spowodowana bardzo takimi rzeczami, które można by było bardzo łatwo uniknąć.
Mhm. A czy patrząc na poprzednie lata jest mniej, czy może więcej wypadków? Jak to wygląda na przestrzeni lat?
Znaczy generalnie w ostatnich latach tych wypadków jest coraz mniej. Jest, wchodzi młode pokolenie, które dużo, ba- dużo bardziej zwraca, przy, przykłada uwagę do bezpiecznej pracy. Poprawiają, poprawia się stan techniczny parku maszynowego. Wchodzą nowoczesne technologie, które eliminują zagr- pewne zagrożenia przy tej pracy. To wszystko się składa z tego, że tych wypadków jest mniej, ale coraz, ale cały czas ten czynnik ludzki jest najważniejszy, czyli błędy w czasie pracy później skutkują tymi wypadkami. Na przykład w czasie żniw. Taka maszyna, która się nazywa prasa do słomy, prasa rolująca, kostkująca, obojętnie jaki typ. I tutaj do tych przy, przy obsłudze tych pras najczęściej dochodzi do wypadków po południu, a właściwie tak pod wieczór, po godzinie szesnastej, siedemnastej, kiedy człowiek jest zmęczony, yy, chciałby już skończyć, bo jest gorąco, yy, a w perspektywie jeszcze ma u nas przeważnie to, że w, w oborze stoją krowy, które trzeba wydoić. I wtedy Dochodzi na przykład do jakiejś awarii czy zapchania, myślenie się wyłącza. Człowiek działa impulsywnie, nie, nie zachowuje tych y, y, zasad bezpieczeństwa, czyli wyłączania napędów i wtedy, wtedy dochodzi do tych, do tych pochwyceń. A to się przy przypadku prasy kończy bardzo tragicznie, bo to jest albo urwana kończyna, ręka albo noga, albo śmierć. I tego jest sporo. W zeszłym roku były dwa takie przypadki, gdzieś skończyły śmiertelnie. Trzy czy cztery, już nie pamiętam w tej chwili dokładnie, gdzie była amputacja kończyn dur, go, górnych. I to są przeważnie w tej chwili w miarę młodzi ludzie, bo to są ludzie koło trzydziestki, czyli cała jeszcze, całe jakby życie przed nimi. A oni w te życie będą wchodzili niestety dość mocno okaleczeni.
Mhm. Ale jak już pan powiedział, ta świadomość rolników i tej bezpiecznej pracy i dostosowywanie się do zasad jednak wzrasta.
Tak, to na pewno. Bo jak ja jeżdżę w terenie do gospodarstw, czy w czasie prac polowych, bo takie wizytacje też prowadzimy, to w tym roku też to będziemy robili po raz już to taka, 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 taka tradycja wieloletnia, że będziemy tam zwracali rolnikom uwagę w czasie prac żniwnych. To ja to obserwuję, bo coraz mniej jest rolników, którzy chodzą w klapkach, chociaż to w dalszym ciągu jest zdecydowana większość.
Występuje problem.
Tłumaczenie jest bardzo proste, bo mi gorąco.
Mhm.
Tylko, tak jak powiedziałem, później urazy mają swoje konsekwencje. Te konsekwencje są nie tylko jakby natury zdrowotnej w tej chwili, bo w tej chwili też się te gospodarstwa zmieniły. Kiedyś w gospodarstwie było tyle osób, że ktoś tego gospodarza mógł zastąpić. W tej chwili coraz częściej jest tak, że gospodarz jest jedynym mężczyzną w gospodarstwie i przy maszynach nie ma go kto zastąpić. A skręcenie stawu skokowego lub zerwanie ścięgna Achillesa to jest co najmniej sześć tygodni wyłączenia z pracy. Kto te krowy będzie karmił i doił? I ludzie dopiero po fakcie zdają sobie sprawę, w co wdepnęli. Bo życie jest niestety okrutne i później są z tego powodu problemy. Ale jakby zacznijmy od początku. Do żniw się trzeba przygotować.
No właśnie, w jaki sposób to robić? Też o to chciałam zapytać.
Przede wszystkim trzeba przejrzeć przed żniwami sprzęt, kombajny, prasy rolujące, czy tam inne środki transportu, ciągniki, żeby to było sprawne technicznie. Bo do tych pochwyceń przez maszyny dochodzi najczęściej właśnie z takich powodów. A zapomnieliśmy posprzątać kombajn, nie nasmarowaliśmy to, co producent przewiduje, jakieś części, się tam łożysko zagrzało czy zapiekło. Przed wyjazdem na pole. Nie na polu, kiedy nam się zepsuje, tylko przejrzeć tą maszynę przed. Druga sprawa to jest odpowiednio się ubrać i to, co to pani poruszyła właśnie, odpowiednie obuwie robocze, ochronne. Rolnicy narzekają, że w tym nie można chodzić. Zakładamy grubą skarpetę, mimo że jest ciepło, i, w, i zakładamy buty ochronne. Chronią nasze palce, zwłaszcza tych osób, które często wchodzą i wychodzą z ciągnika, bo ciągniki nam w międzyczasie też urosły. I teraz pomost roboczy ciągnika to jest metr dwadzieścia, nawet czasami półtora metra wysokości. No a niestety, jak się rolnikowi spieczy, to on najczęściej nie schodzi po schodkach, tylko wyskakuje.
Skacze.
Jak ma klapki, skręcenie stawu skokowego lub zerwanie Achillesa gotowe. Obuwie ochronne zapobiega tego typu zdarzeniom, bo trzyma ten staw w kupie i większość z tych zdarzeń by po prostu można było uniknąć. Po, dru, po druga sprawa to jest zadbanie o to, żeby dzieci były pod opieką.
No właśnie. Często dochodzi do takich zdarzeń, że dzieci stają się ofiarami wypadków?
No niestety, niestety mimo tego, że powiedziałbym, dzieci na wsi jest coraz mniej, to dzieci niestety są ofiarami wypadków. W tej chwili tylko się, z tego co ja tak patrzę z perspektywy lat, w tej chwili trochę te dzieci to co... Bo kiedyś najczęściej ofiarami wypadków były dzieci mieszkające na wsi, pomagające w gospodarstwie w ten czy inny sposób. W tej chwili niestety ofiarami tych zdarzeń na wsi są dzieci z miasta, bo przyjechały do dziadków, nie znają gospodarstwa, nie znają zagrożeń, nie wiedzą, że ciągnik może krzy- zrobić krzywdę, że krowa może czy koń kopnąć. Więc takim dzie- nad takimi dziećmi trzeba po pierwsze mieć oko, po drugie dobrze by było podwórko wydzielić tą część mieszkalną, gdzie się dzieci bawią, od części produkcyjnej, zaporą taką mechaniczną typu żywopłot, płot, rabata kwiatowa, żeby dzieci nie wbiegały, bo w tej chwili najczęstszym zdarzeniem w czasie, w sezonie letnim to jest potrącenie dzieci przez nadjeżdżający ciągnik. W zeszłym roku były, przynajmniej z tego co ja wiem, trzy takie zdarzenia. Całe szczęście, żadne się nie skończyło śmiertelnie. Ale parę lat temu dwoje dzieci, jedno w Suwalskim, drugie tam pod Siemiatyczami, w ten sposób zginęły. Bo proszę, proszę, proszę Państwa, dziecko pięcioletnie, jest to przeważnie chłopiec, nie ma pojęcia, że tata wjeżdżający na podwórko czy dziadek może mu zrobić krzywdę. Bo on nie kojarzy ciągnika z jakimś niebezpieczeństwem dla niego.
I tutaj jest ta ważna rola rodziców w takich...
Dokładnie. Bo proszę Państwa, ja nie jestem przeciwnikiem pomagania dzieci w gospodarstwie, bo to jest, to jest budujące społecznie i, i, i rodzinnie, ale niestety trzeba to robić z głową. Pewne dzieci trzeba wprowadzać, tylko tyle, że teraz jest właśnie ten problem. Dzieci przyjeżdżające z miasta nie znają tych zasad. A widzą, dziadek jedzie na ciągniku, a może mnie zabierze.
On też chce.
On też by chciał. I tu, i dlatego te, te, te dbanie o dzieci, stawianie takich pro, pro, profilaktycznych zabezpieczeń typu ogrodzenia, wydzielenia, żeby te dzieci, nie, za przeproszeniem, się nie pałętały po tej części produkcyjnej, to jest zapobieganie tym wypadkom i tym nieszczęściom, które mogą na, na, nastąpić. I proszę Państwa, dochodzimy do takiego trzeciego aspektu sprawy. To jest to już w czasie pracy, zwłaszcza przy tej pogodzie, jaką mamy, pijemy wodę, nosimy nakrycia głowy, bo to jest chwila. W zeszłym roku, nie w zeszłym roku, to już dwa lata temu, mhm. na terenie powiatu monieckiego przy obsłudze kombajnu zmarł z powodu przegrzania udaru cieplnego mężczyzna, pięćdziesięcioparoletni. Bo przy tych upałach, do których my nie jesteśmy przyzwyczajeni, yy, siedząc w kombajnie, nawet w kombajnie, który ma tam jakąś klimatyzację, chociaż tych kombajnów z klimatyzacją dużo jeszcze nie ma, yy, to się po prostu człowiek odwadnia i przegrzewa. Yy, zwłaszcza u ludzi starszych, którzy mają problemy krążeniowe, może to się skończyć właśnie bardzo nieprzyjemnie. Także dbajmy o siebie od samego początku i też o innych.
No właśnie, a czy młodzi rolnicy bardziej zwracają uwagę na zachowanie bezpieczeństwa, czy starsi również? Czy to jednak starsi trochę oko na to przymykają?
Znaczy, powiedzmy sobie tak, moje, moje obserwacje wieloletnie y, może nie są jakoś tam y, statystycznie podparte, ale generalnie y, młodsi zawsze bardziej zwracają uwagę, bardziej przywiązują y, uwagę do tych y, przestrzegania tych zasad. Y, Starsi to może wynika z tego, że że starsi, powiedzmy taki rolnik, który ma sześćdziesiąt lat, on z ciągnikiem nie miał do czynienia od dziecka. Trzydziestolatek z ciągnikiem ma do czynienia od dziecka. Jeżeli miał dobry przykład, to on te zasady ma jakby wyssane z mlekiem matki. Od samego, od sa-, ten. Poza tym starsi podchodzą często tak, a co mi tam, nic mi się nie stało, to mi się nic nie stanie. A później jest drobne rozczarowanie. Młodzi, z tego co ja obserwuję, wie pani, to może też jest związane z tym, że młodzi mają, podejmują dużo większe ryzyko życiowe, bym powiedział. Bo jeżeli młody rolnik, który został na gospodarstwie, inwestuje w to gospodarstwo, bierze kredyty, rozwija się, więc on ma taką dużo większą presję, żeby być zdrowym i sprawnym, jak powiedzmy sześćdziesięciolatek, któremu już tam do emerytury niedaleko zostało i byle tylko dojechać.
W takim razie, jak rolnicy powinni się dobrze przygotować do rozpoczęcia prac polowych? Jak dobrze przygotować nas samych, ale również maszyny?
Maszyny to jest tak, sprawdzenie tych y, punktów, które zaleca producent, smarowanie łożysk, przekładni. Y, maszyny powinny mieć osłony części ruchomych. Trzeba pamiętać o zasadzie wyłączania y, maszyny przed jakimikolwiek naprawami czy usuwaniem y, zapchań. W przypadku kombajnów powinny w kombajnie być dwie gaśnice, jedna w kabinie, druga z tyłu, jedna w kabinie, bo często mnie rolnicy też pytają, nawet tacy, co mają te kursy kombajnicy, pytają, a po co mnie dwie gaśnice? Proszę Państwa, dwie gaśnice są potrzebne, że jak się pali rżysko, to bierzemy gaśnicę z kabiny, gasimy rżysko albo uciekamy. Jak się pali silnik, żeby nie latać z tą gaśnicą z kabiny, która jednak trochę waży, bo proszę Państwa, w kabinie, znaczy ta gaśnica na kombajnie to powinna być co najmniej sześciokilogramowa. sześć kilogramów gaśnicy proszkowej działa dwadzieścia osiem do trzydziestu sekund. Jak się nie ma wprawy, to się tak niespecjalnie ten kombajn ugasi jedną gaśnicą. I żeby nie biegać z kabiny ten, to się to druga gaśnica powinna być przy tej komorze silnikowej.
Mhm. A w jaki sposób, w jaki sposób Państwowa Inspekcja Pracy w Białymstoku uświadamia rolników?
O, proszę panią, my prowadzimy bardzo o takie spotkania w radio, media, bo to jest nośna sprawa, dużo osób nas słucha. Dużo trudniej, bo to też robimy, jest ściągnąć rolników na szkolenia poświęcone bezpieczeństwu. No, nie, są takie dziedziny, gdzie rolnik ma obowiązek się szkolić, na przykład z zakresu stosowania środków ochrony roślin. My w tym bierzemy udział.
Coś tam na temat bezpieczeństwa i higieny pracy mówimy. Również wizytujemy gospodarstwa. Są wspólnie z KRUS-em organizowane, rocznie organizujemy co najmniej kilkanaście konkursów dla rolników, na przykład na bezpieczną oborę, bezpieczne gospodarstwo rolne, żniwa mogą być bezpieczne.
No właśnie, taki konkurs też tutaj się pojawił i do kogo on jest skierowany, na czym on będzie polegał?
Konkurs Żniwa mogą być bezpieczne, nie wiem, dwudziesty szósty, może siódmy raz jest prowadzony już wspólnie z KRUS-em pod patronatem marszałka i wojewody, z udziałem jeszcze Izby Rolniczej. Zadaniem rolnika, który chce się zgłosić do tego konkursu, jest przygotowanie się do tych żniw i później bezpieczne prowadzenie tych żniw, czyli maszyna z osłonami, ze sprzętem przeciwpożarowym, typu gaśnica, jakaś tam apteczka. W regulaminie konkursu jest podany telefon, pod którym się rolnik może zgłosić. My dojedziemy, sprawdzimy i ewentualnie później taki rolnik może być nagrodzony nagrodą. A wspólnie z KRUS-em też będziemy prowadzili wizytacje. W zeszłym roku tych wizytacji były, zrobiliśmy ponad sto pięćdziesiąt prac polowych. Powiem szczerze, że tak, takiemu, takim przeciętnemu rolnikowi, który nie widać, żeby coś źle robił, to my tam nie przeszkadzamy w pracy. Raczej y, zajeżdżamy do tych, którzy y, widzimy, że robią jakieś błędy, na przykład grzebią w, w uruchomionej maszynie, y, czy y, ska- skaczą wysokości, czy też mają jakieś luźne ubranie, y, czy też mają dzieci na pokładzie.
Mhm. I podsumowując już naszą rozmowę, jakie są takie trzy podstawowe zasady, które pozwolą, aby praca w rolnictwie i na polu była bezpieczna?
Pierwsza, najważniejsza, eliminujemy pośpiech. Pośpiech, proszę Państwa, jest wskazany przy łapaniu pcheł, jedzeniu z jednej miski i jak ma się problemy żołądkowe. Nigdy w pracy. To jest niestety przy obsłudze maszyn to, co ja później słyszę od poszkodowanych. Panie, a ja się śpieszyłem. Do czego? Pośpiech plus zdenerwowanie doprowadza do tego, że robimy rzeczy, których byśmy nie zrobili. Lepiej się chwilę jest zastanowić, dać sobie na wstrzymanie, jak ja to mówię, i dopiero przystępować do akcji usuwania usterki, zapchania, ale przemyśleć to najpierw. Druga sprawa to jest przygotowanie sprzętu, o czym już mówiłem, czyli żeby maszyny, wałki przekaźnika mocy miały te osłony, bo mechanizmy, proszę Państwa, w dzisiejszych czasach, ciągniki mają po dwieście koni i lepiej, to niszczy człowieka błyskawicznie. To, to jest ułamki sekundy, nie mamy ręki, nogi. Czasami urazy kręgosłupa i ląduje się w łóżku. Dlatego to przygotowanie jest takie ważne. I trzecie, dbamy o siebie i innych, zwłaszcza, czyli przygotowujemy się do tej pracy. Odpowiednie ubranie przylegające do ciała, pozapinane. Jak jest tam za ciepło, to się rozbieramy. Nie chodzimy w rozpiętych kurtkach, kamizelkach, koszulach, bo te wszystkie rozpięte, luźne rzeczy przypadkiem mogą być złapane przez maszynę i wciągnięte. Odpowiednie obuwie ochronne, nie klapki, tylko buty ochronne, wiązane, trzewiki. Jak będziemy nawet się śpieszyli i wyskoczymy z tego ciągnika, to mamy ten staw chroniony. W klapku tej ochrony nie ma. A co gorzej, klapek powoduje to, że ten staw może się dużo łatwiej przesunąć, bo grunt na polu jest no niestety nierówny.
Także płynie z tego taki bardzo ważny wniosek, że to jednak bezpieczeństwo powinno wygrywać niż wygoda.
Ale to jedno, jedno drugiemu nie, nie zaprzecza. Naprawdę w tej chwili można kupić wygodne obuwie ochronne. Tylko trzeba chcieć.
I takim akcentem zakończymy naszą rozmowę. Pan Bartłomiej Królik, główny specjalista do spraw rolnictwa w Państwowej Inspekcji Pracy w Białymstoku, był naszym dzisiejszym gościem dnia. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Nasz gość dnia.